Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu pokazać montaż instalacji do Hondy Civic, auto z silnikiem 1.6, 1.8, przepraszam, o mocy 140 koni, auto z 2013 roku. Założyliśmy tutaj instalację BRC. Przejdźmy do pokazania podzespołów. Z prawej strony komputer instalacji gazowej, z lewej strony reduktor, filterek fazy ciekłej, filterek fazy lotnej i tutaj na życzenie klienta został założony dodatkowo lubryfikator. Przejdźmy do pokazania, w jakim miejscu znajduje się przełącznik. Przełącznik jest z lewej strony kierownicy, w zaślepce wolnej, wlew pod klapką i zbiornik. Zbiornik w tym samochodzie 44-litrowy udało się nam włożyć, nie podnosi on podłogi. No już większego nie ma tutaj możliwości założyć, ale i tak ten, co tutaj jest, pozwoli nam na przejechanie około 340-400 km na jednym tankowaniu, tak? Dobra, przejdźmy do podsumowania. Koszt takiej instalacji tego samochodu to 2900 zł. Zwrot następuje po około 11-12 tysiącach. Auto pali około 9 litrów benzyny, czyli 10 gazu spali, czyli oszczędności na 1000 km to około 250 zł. I tak jak mówiłem, zasięg tego samochodu to jest 340-400 km na jednym tankowaniu. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.